Tak jest, moi drodzy, dokładnie w niedzielę w Stanach Zjednoczonych, a wczoraj w Polsce wyszedł dziewiąty odcinek siódmego sezonu The Walking Dead. Hej, cześć, siemano, ja jestem Anorek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem o tytule Moje pierwsze wrażenia właśnie z dziewiątego odcinka siódmego sezonu The Walking Dead. Ogólnie to pierwszy odcinek tak jakby siedem B sezon i w końcu akcja zaczyna się dziać znowu. I powiem wam od razu, że mi się odcinek bardzo, ale to bardzo podobał, dlatego że osobiście kocham strasznie te zależności między grupami. Może nie było aż tyle akcji, ile oczekiwałem, ale i tak moim zdaniem odcinek mega git. I tutaj będą spoilery, także uwaga, tutaj będą spoilery są. Ucieczka Gabriela, która mnie zaszokowała, też moim zdaniem jest mega fajna. Później Złomiarze, bo tak się będzie nazywała prawdopodobnie nowa grupa, którą Rick widział na końcu odcinka i właśnie tam być może jest Gabriel. Także patrzcie, będziemy mieć jakby kolejną grupę, mianowicie Złomiarzy. I jeśli przyłączą się do Ricka, to będzie już Wzgórze, Królestwo, Aleksandria i Złomiarze. Chociaż Królestwo nie bierze czynnego udziału w walce, ale liczę na to, że jednak Król Ezekiel się nawróci. Plus jest jeszcze również grupa tych kobiet znad oceanu. Także mam nadzieję, że ogólnie sezon będzie mega fajny. W sumie jakby połowa sezonu będzie mega fajna. Ogólnie w tym jakby w siódmym sezonie już nie będzie walki z Neganem. Tak mi się wydaje, że nie będzie walki z Neganem, tylko właśnie te wszystkie grupy się przygotują i po prostu zaatakują w ósmym sezonie. Może nie było dużo akcji na przykład, bo tak naprawdę nic się nie działo oprócz rozmawiania z niektórymi osobami, ale akurat lubię takie klimaty, że na przykład, nie wiem, takie stricte polityczne poniekąd. Bo załóżmy, że każda grupa to jest państwo, taki sojusz na właśnie zbawców, coś mi się mega podoba, takie klimaty właśnie stricte polityczne. Oczywiście opatrzony w rzęsiste zabijanie szwendaczy. A była też taka piękna scenka, która też mnie mega zdziwiła, jak oni jechali tymi autami i tak każdego szwendacza po kolei przepo- przepoławiało na pół. Także moi drodzy, dziewiąty odcinek był moim zdaniem mega spoko. Oczekiwałem więcej akcji, no ale zobaczymy, jak to będzie. Ten sezon już raczej pozbawiony będzie takiej większej akcji. Tak mi się wydaje, wow, tak mi się wydaje, chociaż nie mam pojęcia. Zobaczymy, ale wydaje mi się mimo wszystko, że tak się bardzo bardziej skupią na zbrojeniu przed Neganem, a na przykład w pierwszym odcinku ósmego sezonu właśnie Negana zaatakują. Intryguje mnie jeszcze ta kwestia złomiarzy, dlatego że Rick się uśmiechnął dość szeroko, co było widać, także być może na złomiarzach będzie ktoś znajomy i ja osobiście typuję Moralesa. To jest osoba, ten Hiszpan bodajże z pierwszego sezonu, ten Hiszpan z córką i z dziećmi, a je było o nim wspomniane, także moim zdaniem złomiarzy właśnie poprowadzi Morales. Oczywiście piszę w komentarzu swoje wrażenia na temat odcinka i mam nadzieję, że jakaś fajna dysk- dyskusja się wywiąże. Także moi drodzy, jeszcze raz resumując, odcinek był moim zdaniem mega w porządku, nieco pozbawiony akcji, ale te wszystkie po prostu aspekty zależności między grupami mega uz- uzupełniły tą pustkę. Także dzięki za uwagę, pamiętajcie, że każdy sub i like, nie na odwrót. Także dzięki za uwagę, pamiętajcie, że każdy sub i like mega mi pomoże. Dziękuję ślicznie, dzisiaj będę tylko mnie to mega motywuje. No i widzimy się już jutro, także na razie, cześć, pa pa!